Robienie rzeczy na spontanie ma swoje plusy, ale ma również minusy. A tym bardziej jak ten spontan strzeli Was prosto w łeb w nocy na przykład. Ja wiele razy mówiłem, że mam podły charakter i <laughs> szybko się nudzę różnymi rzeczami. Wiecie, jestem spod znaku bliźniąt. No, takie dwie osoby w jednym, nie? <laughs> Coś w tym jest, słuchajcie. I wiele razy mówiłem o tym, że się nudzę i aranżacją w akwarium i bardzo szybko lubię je zmieniać. No i teraz to chyba padł rekord, muszę Wam powiedzieć, bo obecną aranżację mam już ponad rok. Jak na mnie to bardzo, bardzo długo. Niektórzy po prostu likwidują swoje akwaria po latach, jak już naprawdę źle się dzieje, jest syndrom starego akwarium i w ogóle już mają serdecznie dość wszystkiego. A ja tak najchętniej to już po trzech miesiącach bym likwidował zbiornik. Zaraz po tym, jak się ustabilizuje i nie ma już z nim żadnych problemów, robi się po prostu nuda. No i mnie to uczucie bardzo szybko dopada, niestety. I powiem Wam, że musiałem coś zrobić. Więc pewnego pięknego wieczoru, późnego wieczoru, bo było po dwudziestej drugiej z tego co pamiętam, no dobra, może trochę później. Słuchajcie, wpadłem na genialny pomysł, że teraz, tu i teraz zrobię mały restart akwarium. Znaczy takie przemeblowanie, bo restartu robić takiego konkretnego nie będę, bo to zbyt dużo pracy, na razie sobie na to nie mogę pozwolić. Ale jakieś takie zagmeranie mocniejsze w akwarium wchodzi w rachubę jak najbardziej. Więc postanowiłem, że zrobię to teraz, natychmiast. Tego dnia oczywiście, kiedy to postanowiłem. <laughs> Słuchajcie, no i tak zrobiłem. Eee, wywaliłem masę roślin z akwarium. Eee, no i no, <laughs> co tu dużo mówić, to taki średni zbiornik jest, jeśli chodzi o wielkość, więc oczywiście nie wyrobiłem się w czasie, nie, <laughs> nie było szans. I zrobiłem, dokończyłem ten zbiornik, ten mój ala restart, może cały restart bym tak go nie nazwał, tylko restart, bo to nie był taki restart naprawdę, tylko taka może mocniejsza przycinka z małą zmianą, delikatną tylko taką kosmetyczną aranżacji. Pozbyłem się pewnych roślin, coś tam powyrywałem, coś tam wycięłem, coś tam przełożyłem i, i, i tyle. Więc musiałem dokończyć na drugi dzień, bo w emocjach zapomniałem, że no nie mam tyle wody R O, <laughs> żeby zrobić, słuchajcie, taką natychmiastową aranżację, prze-, przerobić aranżację, bo jednak jak się zaczęło wyrywać rośliny i tak dalej, i tak dalej, no to zrobił się straszny, straszny chaos w akwarium. Wiecie na pewno, jak to jest, jak to się wyrywa trochę więcej roślin z podłoża. Po jakimś tam czasie oczywiście i robi się woda taka, no jakby to powiedzieć, nieklarowna, mocno nieprzejrzysta, że czasami ręki nie widać, jak się włoży, nie?
No i w takim przypadku, no oczywiście do wody też się uwalnia masę różnych niefajnych rzeczy, głównie jakieś tam fosforany na przykład, nie? Więc trzeba zrobić ogromną podmianę wody. No w moim przypadku, jakbym chciał zrobić podmianę wody siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, a mam trzysta litrów, no to tej wody troszeczkę musiało być nazbieranej, tej wody R O. No jak wiecie, bo macie na przykład filtr R O, no to wiecie, że no ta woda tak nie leci szybko jak z kranu, nie? Ja tam, wiecie, mam ten system taki no, zdublowany, bo dwie membrany tam z odpadu jeszcze leci woda do membrany, ja odzyskuję tą wodę, do tego mam taką pompę, która zwiększa ciśnienie w układzie, żeby to szybciej szybko się działo, nie? A żeby odpadu było mniej. E, więc i tak to trochę trwało. Więc tej wody nie miałem tyle aż, nie? I musiałem to wszystko przenieść na drugi dzień, żeby no, dało się to wszystko spiąć logistycznie. I wiecie, takich spontanów jest jeden minus, a szczególnie jak się je właśnie odpala w nocy. E, nie chciało mi się tego wszystkiego kręcić, powiem Wam szczerze, wydłużyłoby mi to sprawę strasznie. Ustawiać, wiecie, kamery, która zazwyczaj przeszkadza, gdy się krzątasz koło akwarium, więc czas na realizację wszystkiego robi się no, dwa razy taki, więc na to sobie o tej godzinie już nie mogłem pozwolić, więc niczego nie filmowałem. Dlatego jakieś oświetlenie, przecież musicie wiedzieć, co robię i tak dalej, i mi musi być wygodnie. Wiecie, masę wiader, brudnej roboty, wyciągania tego wszystkiego, chlapania wodą. Kamera byłaby wtedy mi bardzo, bardzo nie na rękę. Jeszcze trzeba obsługiwać tą kamerę, przecież zaglądać, nagrywać, przerywać te nagrywania, sprawdzać wszystko, czy się dobrze nagrało. Masa, masa roboty. No i zrobiłem tylko kilka fotek takich poglądowych, żebyście widzieli, co to się odwaliło w środku w tym akwarium, jaka to zrobiła się masakra z tą wodą. A film, który widzicie, to będzie po prostu już po wszystkim, gdy praca została zakończona. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba, czy się nie podoba. Oczywiście to wszystko kwestia gustu, ja to rozumiem. Jednemu się będzie podobało, innemu się może w ogóle nie podobać i powie, co on odwalił za kaszana, było tak fajnie. No mi się nie podobało, a mi się musi podobać moje własne akwarium, <laughs> więc rozumiecie. Teraz uważam, że efekt jest ok, aczkolwiek nie zastąpi to e, no, restartu. Restart będzie prędzej czy później. Restart będzie, muszę go dokładnie zaplanować. Tak sobie myślę, że może jak będę robił ten restart, już taki wiecie, porządny restart, to z wymianą podłoża być może nawet, więc może pójdę w jakiś styl znowu naturalny, może wrócę trochę do przeszłości, do początków akwarystyki właśnie w stylu naturalnym, jakieś jedno takie mam akwarium na myśli, taki wystrój w takich kanonach japońskich, może coś w tym stylu. Teraz modne są, wiecie, te dioramy i tak dalej, te Bardzo skomplikowane aranżacje klejone przez kilka dni, zanim trafią do akwarium. I to ładnie wygląda, bardzo ładnie, ale jakoś teraz tego już nie czuję. Chyba trochę mi się to wszystko przejadło i chciałbym wrócić do sedna akwarystyki w stylu naturalnym. Na samym początku zobaczcie, jak zmienił się ten zbiornik. Tutaj macie pokazane, jak zmienił się ten zbiornik od tej pierwszej fazy, gdy tylko weszły rośliny do akwarium. Potem dochodziły inne, inne się rozrastały, akwarium się zmieniało. Oczywiście wszystko to trwało wiele, wiele miesięcy. Ta ostatnia faza to już przecież rok czasu. I tutaj widzicie, pewne rośliny się pokazywały nowe gatunki, inne znowu znikały. To wszystko <laughs> zależało od tego, co w danej chwili mi się podobało i jaki czułem klimat. No taki jestem, jak mówiłem, mam podły charakter. Więc zobaczcie, jak zmieniała się ta aranżacja w tym małym odcinku czasu, zaledwie roku. Postanowiłem, że powyrywam wszystkie rośliny, które rosną z tyłu, dosłownie. Na ich miejsce posadzę te rośliny, część tylko tych roślin, tego tenelusa, który rośnie tu z przodu, tam na tyle, szczególnie w środkowej części, na bocznych częściach już nie będę nic sadził, bo ze strony prawej tam mchy opanowały wszystko i bolbitis. Z kolei ze strony lewej mikrozorium, więc jak gdyby już tam nie było za bardzo miejsca, to się wszystko tak mocno z tyłu rozrosło i powiem Wam szczerze, podoba mi się bardzo, więc postanowiłem, że nic tam więcej z łodygowców rosnąć nie będzie. I tak na dobrą sprawę to ja w akwarium będę miał głównie epifity i mchy, czyli rośliny, które nie wymają, nie wymagają jakiegoś specjalnego odżywiania przez korzenie. I na dobrą sprawę tego substratu mogłoby tam na tą chwilę nawet nie być na tym etapie, no ale tego już nie chciałem ruszać. Więc powyrywałem wszystkie rośliny z przodu. Ten trawnik tutaj zlikwidowałem. Część tych roślin posadziłem właśnie w tej środkowej części, gdzie niegdzie zaakcentowałem tu jeszcze z przodu jedynie. Jest to tonelus. Dość fajnie ta roślinka tu się prezentuje. Gdzieś jakieś szczątkowe resztki zostało Eleocharisa, tego niskiego tutaj. I powiem Wam szczerze, moim zdaniem teraz to akwarium troszeczkę nabrało charakteru. Przynajmniej mi się podoba. Ja mówię o swoich własnych, prywatnych odczuciach. Oczywiście każdy z Was może to wygląda, widzieć inaczej. I, i, no i tutaj jak gdyby te zdania pewnie będą podzielone. Jednym się podoba, innym nie. Odsłoniłem też część korzeni, bo praktycznie one już wtedy w Przed tym moim ala restartem były niewidoczne. Ich nie było widać, zarosły mchami, zarosły wszystkimi innymi roślinami i na dobrą sprawę tak jakby ich nie było. Oczywiście te wszystkie konstrukcje po bokach nadal były wysokie, fajnie to wszystko wyglądało, na tym rosły rośliny, ale samego drewna nie było widać. Niespecjalnie mi się to podobało, że tego drewna nie widać. Mi się podoba bardzo, jak widać drewno w akwarium. To daje pewien klimat, buduje pewien charakter zbiornika. Wygląda bardzo, bardzo naturalnie i bardzo mi tego brakowało, więc postanowiłem odsłonić. I zlikwidowałem trawnik, więc fajnie widać też ten piaseczek. Jeszcze jedna kwestia. Tutaj w tej pierwotnej aranżacji było dość sporo kamieni z cenery, które podnoszą twardość wody. No było ich tak na oko, powiem Wam, na rękę, myślę, że z sześć siedem kilo może nawet. No może by się wydawać, że to nie jest dużo, ale to jest wystarczająca ilość do tego, żeby ta twardość nam tutaj dość mocno rosła i T D S w akwarium, więc postanowiłem ich się pozbyć. One są teraz tutaj już niepotrzebne, nie, nie widziałem miejsca dla nich w, w tym akwarium. Jak już to wszystko podsłaniałem a, i one mi tu źle pasowały wizualnie z lawą, którą tutaj też mam. Jak one były zakryte roślinami, no, pokryte były mchami, to to było bez znaczenia, bo nie było ich widać zwyczajnie. One tylko tam podnosiły, powiedzmy, pewne, na pewną wysokość część aranżacji, a teraz stały się zbędne, więc ich się pozbyłem. I ze względu również na te zmiany parametrów wody też tak się wydarzyło. I mam teraz tutaj lawę. No i ta lawa mi się tutaj bardzo fajnie teraz podoba. Bardzo fajnie mi się podoba, co za stwierdzenie, nie? Podoba mi się, jednym słowem, <laughs> tyle. Zaczynam motać. Ma fajny kolor. Wiecie, lawy zazwyczaj kojarzą mi się z takimi kolorami, wiecie, albo takim mocno rudo-czerwonym, nie? Albo czarnymi lawami. A tutaj ta lawa ani nie jest taka mocno ruda, ani taka czerwona. O czarnym już nie wspominam. Jest dość taka specyficzna, jeśli chodzi o kolorystykę. Bardzo mi tu pasuje do tych korzeni. I cieszę się, że je odsłoniłem, te kamienie, i je widać. Jest teraz też dużo więcej miejsca dla ryb, mają gdzie pływać. Masę mchów wywaliłem, szczególnie tych ze strony lewej. Mikrozorium, które potwornie rozrosło się ze strony lewej, tam bliżej ścianki bocznej, lewej. Szczepki pobrałem, przyniosłem też część na stronę tutaj prawą, pod tą kępą Feniksa u góry, jak widzicie, jest mech Feniks i pod nim wsadziłem no, dość dużej ilości, muszę powiedzieć, tutaj tego mikrozorium i też troszeczkę tam pod Bolbitisa z tamtej strony też włożyłem, nie wiem, czy to będzie widać, i przełożyłem też część ze strony lewej, mówię tutaj o środku akwarium.
Jest tam taki jakby, no, umownie kanion. <laughs> Ja to mówię, to kanion, to żaden kanion, ale <laughs> tak nazywam, nie wiem, może dla, dla wygody. Słuchajcie, i tam też jest mikrozorium. Pozbyłem się części roślin łodygowych z strony lewej i jak zrzuciłem okiem, jak ta kurzawa z tego wyrywania trochę opadła, że te ze strony prawej, tam też jeszcze była część, no nie pasują już tam i też się pozbyłem, więc na tą chwilę nie ma w ogóle roślin łodygowych. Ale spod mchów wygrzebałem tutaj widoczne na korzeniach bucefalandry i myślę, że w końcu je teraz dobrze widać i fajnie wyglądają, więc no, są bardziej eksponowane, a to bardzo ciekawa roślina jest i myślę, że warto ją pokazać. Tutaj z przodu widzicie też takie kamyczki, taki żwirek. Tego nie było widać, ja tego nie dosypywałem. To było cały czas w akwarium, ale tego nie było widać, bo jak posadziłem ten trawnik z przodu, no to on tutaj się fajnie rozrósł, opanował wszystko i to, te rzeczy stały się niewidoczne. Jak jest za dużo tych roślin, no jak się zostawi je i samopas, one rosną jak chcą, to później to akwarium dziczeje i niespecjalnie to wygląda. Ja wiem, że jest masa osób, którym się podobają bardzo zarośnięte zbiorniki, się cieszą, że im tak rośliny rosną. Dla mnie to akurat nie jest jakiś tam powód do, do, do zadowolenia i dumy. A wolę, jak to wszystko jest jakoś w ryzach i jakoś tworzy jakąś sensowną całość, a nie plątaninę roślin, więc teraz, gdy odkryłem te partie akwarium, które widzicie na filmie, myślę, że to o wiele ciekawiej wygląda, ale też swoją drogą w akwarium zrobiło się też jaśniej. Nie jest tak mrocznie, jak było wcześniej, a muszę Wam powiedzieć, że natężenie światła trzymam cały czas na tym samym poziomie sprzed jak gdyby tego ala restartu, czyli siedemdziesiąt procent mocy lampy używam i efekt jest zupełnie inny. Nie musiałem dodawać mocy tego oświetlenia, żeby uzyskać taki efekt wizualny, że jest jaśniej w akwarium. Oczywiście są partie zacienione, co na filmie widać. widać. Oczywiście kamera trochę inaczej pokazuje, bo na filmie to wygląda, że tam są bardzo mroczne te, te, te części takie w cieniu, a one tak naprawdę na oko, jak się patrzy na, na żywo, no to nie są aż tak, tak mroczne te, te elementy tu z prawej czy z lewej strony, szczególnie pod tymi mchami. Owszem, tam jest ciemno, jest bardzo ciemno, niewiele roślin by tam sobie poradziło, ale nie jest tak czarno jak na filmie. No tak, takie uroki filmowania i specyfika kamer. Napiszcie w komentarzach, jak teraz znajdujecie to akwarium, czy waszym zdaniem wygląda to lepiej, czy może gorzej, a może zrobilibyście troszeczkę inaczej ten mój ala restart, jak wy byście postąpili, czy może macie pomysły na jakieś rośliny, które gdzieś tutaj mogłyby jeszcze trafić do tego akwarium, a może macie pomysł na to, żeby usunąć pewne gatunki roślin, może tu nie pasują. Ja zawsze mówię, że ja tam mistrzem świata w aquascapingu nie jestem i na pewno znajdą się osoby, które jakby lepiej, mocniej czują ten temat, po prostu mają talent do takich rzeczy, potrafią e, tworzyć niesamowite krajobrazy. Ja do takich osób raczej nie należę. Radzę sobie tam w jakiś pewien sposób. E, Tutaj o gustach nie ma co dyskutować, no ale nazwać siebie mistrzem aquascapingu raczej nie mogę i nie wypadałoby nawet.
I powiem Wam szczerze, mam tutaj pewien dylemat, bo jak gdyby to jest taka... To był taki zabieg na jakiś czas tylko, ten mój ala restart, a w przyszłości planuję no, prawdziwy restart i mam pewien dylemat, bo mam coś w głowie ułożony już jakiś tam pomysł na, na aranżację i mam dużo tego mchu, jak widzicie, szczególnie tego z prawej strony mi się bardzo podoba ten Feniks i nie chciałbym go stracić. Nie chciałbym go stracić i chciałbym wykorzystać go w nowej aranżacji, aczkolwiek ta wielka kępa no, wygląda imponująco, bardzo mi się podoba. Wygląda pięknie, jest zielona, zdrowa, porządna, naprawdę kawał jest tego, to jest naprawdę ogrom tego mchu. Starczyłoby, żeby wystartować zbiornik, o Jezu, ładnych kilkaset litrów i chciałbym to przenieść w całości. I tu mam taki dylemat, czy właśnie no, posłużyć się tymi elementami aranżacji, które już teraz wyglądają tak fajnie, obrośnięte te, te korzenie, czy może już totalnie polecieć po całości i zrobić wszystko od początku, od A do Z, tak normalnie, jakby każdy to zrobił, zaczynając start zbiornika i nie mając żadnych roślin, dopiero je nabywając, nie? No to jest kuszące, wiecie, żeby użyć pewnych gatunków roślin, no i rozsądne by było ich użyć, bo na przykład bucefalantr czy, czy tych małych anubiasków, no to raczej nie wyrzucę. Części mchów też nie wyrzucę, ale nie w takiej postaci. To chodzi o tą postać już teraz tych wielkich kęp. Myślę sobie, żeby może tylko szczepki pobrać i poszczepić znowu na, na korzeniach. No ale ta kępa mi się tak podoba. No jestem rozdarty, powiem Wam. I powiem Wam też, zastanawiam się nad rybami. No bo jakbym zbudował nową aranżację, no to może dałbym też inne gatunki ryb. No z tymi mam co zrobić. E, mogę je oddać w bardzo dobre ręce, nic im nie będzie, będą szczęśliwe w dużym akwarium, bez problemu. I ostatnio chodzą mi po głowie skalary i chciałbym mieć takie skalary bardziej przypominające te formy dzikie. No wiele, wiele lat nie miałem skalarów. Jakoś tak, nie wiem, nie ciągnęło mnie do tych ryb, ale teraz znowu odkrywam je jakby na nowo. I myślę, że fajnie by było mieć skalary. Jak patrzę na akwarium Łukasza, w którym ma tak piękne skalary, no to mu powiem, powiem Wam, zazdroszczę mu trochę tych skalarów. Wyglądają przepięknie i również bym tutaj u siebie widział skalary. No to jedna taka sztandarowa ryba z czasów mojej młodości, mojego dzieciństwa. E, skalary kiedyś to była bardzo, bardzo wypasiona ryba. E, I trzeba było mieć większy zbiornik, żeby mieć grupkę takich rybek. No teraz mam tu trzysta litrów, może to nie jest szał, jeśli chodzi o wielkość, no ale jakąś tam małą ekipę skalarów mógłbym mieć. I tak powiem Wam, bardzo, bardzo mnie to kusi. Nawet powiem Wam przez chwilę, ale tylko przez chwilę pomyślałem o tym, żeby mieć Malawi. Tak, ale to jest za mały jednak zbiornik na Malawi. trzysta litrów, no można mieć, no w dwustu można mieć już tam parę rybek i tak dalej, ale myślę jednak, że nie byłoby takiego efektu. Jednak Malawi to chyba nie bardzo. W innym akwarium może kiedyś tak.
Bardzo dziękujemy razem z Łukaszem za wirtualne kawy. Jeśli chcielibyście nas na takie kawy porwać, no to w link znajdziecie w opisie tego filmu. I jak zawsze bardzo dziękujemy wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie nam w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca, nasza praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chcielibyście wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy kliknąć wesprzyj tuż obok nazwy kanału, a system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka.